Cześć, witajcie w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w Sky Warsy. Na początku zagramy solo, potem przejdziemy do duo. Dobra. Za piętnaście sekund. Wcześniej sobie trochę pograłem. Teraz może pójdzie mi lepiej niż wcześniej. Dobra. Czyli rozpoczynamy. No dobra, to mamy lepsze. I tutaj chyba już nic nie ma. Tutaj może? Nie. Ale mam za to jajka. Czyli jedną z ulubionych moich rzeczy. No właśnie. W ogóle ostatnim jajkiem udało mi się zepchnąć. E. Aha. Nie wiem, puściłem shifta? Nie wiem, co się stało. Dobra, gramy jeszcze raz. dziesięć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. O, mamy nawet dobre rzeczy. Tutaj sobie zakładamy. I musi być coś jeszcze na tej wyspie. Nie no, jeden przedmiot to za mało. Raczej. Dobra, nie, chyba był tylko jeden. No to idziemy tam. Spróbuję teraz nie spaść, tak jak wcześniej. Ej, no! No ale widzieliście to. Trzymałem shifta. To dziwne. To jest tak, jakbym robił pod sobą blok, wchodził na niego, on by mi znikał ja, i ja spadałem.
Dobra. Tu jeszcze. Yy, ochrona dwa, ochrona dwa. To możemy. Dobra. Dobra, nie znika. Nie znika. Nie znika. No, jakoś nie jestem w formie dzisiaj. Ostatnio to kilka razy wygrałem, ale teraz jakoś mi nie idzie. No nie wiem, ja już bym przeszedł na dół. No dobra, możemy pójść. E, I tutaj dół. Dobra. I jesteśmy z nim. Dobra, on sobie... O, on nic nie bierze. Chyba mamy gracza, który po prostu stoi w miejscu. A nie, dobra, chodzi. Ło! Dobra jest. Dobra, tu nic nie mają. Za minutę dopiero tutaj skrzynki się od... tak jakby odnowią. Dobra, ja bym poszedł tam. Teraz trzymam shifta.
Dobra, siedem graczy. To w sumie zostało tylko kilka drużyn. Tak, z cztery. Yy, ochrona dwa, ochrona jeden to nie. Ochrona dwa. Ochrona dwa. Ale to jest chyba lepsze. W ogóle nie wiem, po co mi są te kwiatki. O nie, spadł! Zepchnęli mi. Dobra, widzę mniej więcej po niku, gdzie są. Na razie do mnie nie idą. Dobra, ja myślę, że skoro on już zginął, to ja też mogę się poświęcić. No. Dobra. Byliśmy na chyba szóstym miejscu, z tego co pamiętam. Dobra, jeszcze kilka rundek. Dobra, mam jakąś maskę T Q. No, tam nic nie ma. Ale tu jest. No, ochrona jeden, ochrona jeden. No dobra. W sumie mogę to grać. To znaczy, w sumie mogę to dać tej mojej drugiej osobie. A. Jej chyba nie ma. No, chyba wyszedł z gry. A nie, tam jest. Dobra, on się tu rozbudował, a ja w ogóle nie tam. Dobra, ma hełm. Do tego nie potrzebuję.
Dobra, tu coś jest. Ale oni już tu się przedostali. Dobra, zniszczę im tutaj mur. Jakby do nas. I wybudujemy się gdzieś indziej. Dobra. Oni tu wszystko pozbierali. To za pół minuty. Tam to nie. Aha, dobra. To ostatnia rundka. Hmm, nic nie ma. Zabrał tam te rzeczy. Dobra, y, ja bym chciał pójść do tego, ale... Nie, dobra, nie idę tam. Dobra, wyrzucił mi tu jakieś rzeczy. Dobra. Jeszcze. Ale się buduje. Jak on spadnie, to zginie. Już prawie bloków nie mam. Nie, nie udało mi się go zabić. No to by było w- na tyle w tym odcinku. Niestety dzisiaj nam się nie udało wygrać. Ale w następnym możliwe, że się uda. Pa, pa.